Gdzie oni są? <laughs> Ja pierdzielę. Oj!
One op friendly victorious.
Ja pierdykam.
Hostile.
<laughs> Ten fail tutaj, nie? Witajcie widzowie, na wstępie chciałem podziękować za ten 2024 rok. W tym roku kanał troszeczkę się rozrósł i na dzień montowania wideo jest już 1088 subskrybentów i ponad 150 tysięcy wyświetleń filmów. Nie chcę powtarzać frazesów każdego twórcy internetowego, ale taka jest prawda, bo gdyby nie wasza chęć oglądania filmów, to że zostawiliście ponad 2000 łapek w górę, skomentowaliście moje filmy ponad 300 razy i naprawdę starałem się wchodzić zawsze w interakcję z wami, ponieważ jest to dla mnie najprzyjemniejsza część po opublikowaniu takiego filmu. Gdyby nie to wszystko, nie rozwinąłbym się do tego miejsca, gdzie jestem i mam nadzieję, że to dopiero początek. W tym roku zrobiliśmy Discord do tworzenia turniejów Rainbow Six Siege, gdzie was wszystkich serdecznie zapraszam. Chciałbym wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy, znaczy o człowieku, bez którego twórczości nie zainspirowałbym się nigdy takim contentem i jest to MeatyMarley, do którego byłem często porównywany przez was w komentarzach. Tak, jest to inspiracja i raczej małe są szanse na to, żeby to zobaczył, ale chcę być z wami i z nim transparentny, że tak, inspiruje i trochę kradziuję od niego content. Jeśli interesuje kogoś bardziej szczegółowe dane, co ile w tym roku się wydarzyło na kanale, zapraszam na sam koniec filmu, a te najlepsze momenty zaczniemy wszystkimi wallbangami, które udało mi się uwiecznić w tym roku na kanale, a dalej, no to oglądajcie do końca. Wszystkiego najlepszego na nowy rok. O! Okej. Do trapów jakiś useless. O! Urządzenie skanujące muszę założyć. Urządzenie skanujące wykonało swoją pracę. O, umarła. Patrz, tu będzie stał, nie? No! Aha.
Wipie, wipie, dog, wipie.
Dead, Leszek.
Trochę szóste kile.
Ej, ten koleś nie ma pojęcia, co go czeka za chwilę. Okej. <clears throat> Za pierwszym ujęciem. Tak, gasimy światło. <laughs> Udało się, dobra. Nie, to się nie stało, nie? Naprawdę, ej. Easy?
Defuse.
<laughs>
Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately.
Oj.
The hostiles from securing the container.
Dobra, jest. O nie, kolego, tak się bawić nie będziemy. To ja tu jestem ten fajny.
Hello, motherfucker. Hej, przystojniaku. Hej, przystojniaku. <laughs> Ja pierdolę, jaki kill, ty. Jaka kreska ładna w ogóle.
Dobra, dobra robota.
Schillował ją dog.
On strach. Dobra, zreportujmy go za griefing później.
Słyszę go. Wiem, gdzie jest. Mało czasu zostało. Okej. O, no i siemano, chłopaki. Boże, oni wszystko dronują. Nie wytrzymie. Nie, on też nie wytrzymał. <laughs> Ciach, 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 ciach. Oho! Oho! Okej. To było całkowicie normalne zagranie. Ty! Patrz na tego boba!
Okay, we might. You know what? Reporting is free.
Rozstawię 3 na ten od strony Towera i jednym po tych takich przejściach.
Oh. Yeah, that's the guy I think is a bit weird. Even though he was on the cam, this is the guy that's been like trying to wallbang the entire game. I think this guy might be cheating. I know he used the camera, but even with a camera, you're not gonna be that precise through the wall. Especially not even without it, like he didn't even yellow ping.
Czemu zatrzymałeś film?
Dobrze wiesz czemu. Pierdzielisz. Powiedz, co zrobię.
Zabijesz przez ścianę.
No i kurczę, fajnie, fajnie. Szybszy. No i jest Sunia, koleżka.
Kurwa, uważaj. Deimos.
Nice.
Nie no, to ma WH ogólnie. Ja nie ten mówił.
Ty odpaliłeś nagrywanie? Tylko jedyny to
Nie.
O. Nie! <laughs> Co jest? Dobra, trzeba przybiec, zakręcić, 360, 720, 360.
What?
Let's go.
Ale to nie do mnie, tak, do mnie nie.
Szybszy byłem.
Nie wiem, przedronuję.
O!
O, lol.
Okidoki. Przepraszam, nie chciałem. Nie, nie, to trzeba z innej strony, panie kolego, podejść do tego tematu. <clears throat> Bo to nie ma co się za bardzo cackać. O! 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 <laughs> Dobra, nie ma, nieważne, nie ma alibi.
Można było
Dobra, morda, kurwa.
Dobrze, zamknę się.
Nie, dobra, jestem confirmed cheater, nie? Autentycznie. Nie, to się nie... Mam chyba to przeczucie. O. <laughs> Jest. O! Przeciwnicy, nicy, Dzień dobry.
Hello?
Heroes never die.
<laughs> Oj, umarł? Tak szybko. Tu jest ty. Kamerkę mi zepsuł. Co tu się dzieje? Umarła. Oj, la.
Ale zaje fajny jogurt. Od razu dodał mi siłę. Jest pompa.
Oj. Nie widzi mnie. Nie, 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 to się nie dzieje, nie. Ja pierdzielę. Nara.
Is no longer in your possession.
Teraz to już się nie liczy. Dobra, myk. Pa.
Been recovered.
Ty co?
No dzień dobry.
And now I have become death, destroyer of worlds.
Yeah! Jest, udało się! Dobra, trzeba zrobić tak, tak. Poczekać 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Był tam ktoś. Był tam, autentycznie tam ktoś był.
<laughs> Wyszedł z gry! Nie. Nie, nie. Nie, nie. Dobra, dawaj. Siema. <laughs>
Heroes never die.
You have
You're powered up. Get in there.
last op.
No i kochani, lecimy po cichutku, pomalutku. Nie ma się gdzie śpieszyć, naprawdę. Pomalutku tutaj ładnie odciąga uwagę nasza Twitch. Wszelakich zbędnych.
Friendly, last operator. One op 4 remaining.
Elegancko.
Op 4, last operator standing.
Dobra, ty, no nie będę tyle na niego czekał, nie?
You have been spotted by hostiles. Follow.
Gruba pijesz?
Co powiedziałeś do mnie?
Gruba pijesz? Pijesz czy nie?
No nie. Jak powiedziałeś gruba.
To nie pijesz, dobra.
Czemu zabijacie mi kolegów? No nieładnie tak. Pa, snajpera. Myk, tu jest, dobra. <laughs> Where is he?
Really, nigga?
Oj, oj.
In that room there's a Monty. We just fuck them up.
Oh, that's a lot of damage!
Yeah, you got the one guy, bro. What the fuck, bro?
Nie!
Op
O! Co jest? Ty, jak ja... Co? Co? <gasps> Co ty dajesz? Chłop się tu spalił. Gdzieś tu stoi ten.
Kali gdzieś na outside jest, tak?
Spotted.
Gdzie ona? A, tam jest, dobra. Jest najlepsza, także <clears throat> pełen luz.
4 eliminated. Mission successful.
Wysadziło, ty.
Don't look at me. Don't look at me. Don't look at me.
Bro, big fucking recruit, yeah. Jest ostatnia runda w całym Rainbowle, gdzie mamy tylu rekrutów.
It's hard to breathe.
Wait for me.
Now and then I get insecure from all the pain.
Operator standing.
I'm so ashamed. I am beautiful, no matter
Oho, no i tak można grać.
Yeah, boy! So don't you bring me down today.
La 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 la. Pa, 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 pa. <laughs> Znowu ten ziomek. Okej.
No longer in your possession.
Dobra, where last? Tu? Okej.
4 eliminated.
No musiał przeładować ewidentnie, nie? Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, ale ogólnie bardzo lubię tą mapę. Ła, a tu trzech ich jest. Uż, ty to trzeba. O, zrobiłem 4 kile. <laughs> No, okej, dobra. Szkoda, że go nie zostawili mi.
Postrzelaj sobie. Prosto w dupę.
Op 4 neutralized. Last operator standing.
Ostatni na dole jest.
Gdzie?
W warsztacie był gdzieś. Nice.
Op 4 neutralized.
Why did drop shield him out? I don't know. I think we might be playing against a little snipey stack.
O!
Mission failed.
Jak my żeśmy to przegrali, kur... Co?
Hostile action.
<laughs> Samo tego samego. Dobra.
Doleciał trapik.
Stop standing.
Uuu! Podwójny, nice.
Left.
Chciałeś mi wejść na plecy? O, ciekawe, czy sprawdził kamery. Nie sprawdził kamer.
Down to 15 seconds.
Co, ona nie wie, gdzie ja jestem?
Left.
<laughs> O co tu chodziło?
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> Uuu!
Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated.
Mieliśmy sledge'a. To podobnie dalej znajduje się na tej pozycji. Musimy przeprowadzić atak z...
Op 4 last stop standing.
Side, side.
Has been compromised. Friendly victorious.
Siemanko.
Operator standing.
No.
Op 4 last stop standing.
A! <laughs> Jak to się udało?
Friendly victorious.
Jak mi się uda, to za każdego killa zostawiasz suba, łapę i komentarz 3K.
10 seconds to bomb.
You are such a no-life bro, just saying spawn picking is so sad.
My dream, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Me far, wherever you are, I'll be and the high die go on.
Op 4 last stop standing.
Ale gówno! Ale rekrucik, co? A co on tu będzie robił? <clears throat> Tniemy mu tutaj drogę. <laughs> Będzie uciekał, czy nie?
One OpFor remaining.
<clears throat> Nie ma mnie tu. Ty, nie zauważył mnie ten dron? Błagam. Nie. Ciekawe, czy jacyś koledzy przyjdą. Czy on mógł przeskanować podłogę? Mógł. Co ona robi?
Be advised.
Pierdzielono. Thought it was my teammate! Dobra, jeden mniej.
OpFor has deployed a defuser.
No co?
Destroy it.
Where last?
Nice.
Ale essa. Czyli ten zdjęcie robi. <laughs> Ale foto zrobić musiał. To ja, mój kill, mój kill.
4 last stop standing.
Dobra, co jest?
It's high noon.
Oh, mate. Oh! <laughs>
Op 4 eliminated.
Ja pierdolę!
What's up?
I will find you and I will kill you.
Spotted.
Gdzie on jest? Tam gdzieś papa. O! <laughs> Ty, gdzieś bliziutko jest. A tu. <laughs> Nie no, chłopaki, co jest z wami? <laughs> Nie znajdą nas tu.
No.
O kurwa, idą.
O kurwa, już idzie. Czekaj. Dywersja.
Blitza wzięli, czajcie to jeszcze Kevi, no.
O, do Kebi. Aj.
No, cheater na sajdzie.
<laughs> Czekaj. Tu mnie nie znajdzie, skurwys. O!
Jesteś pewien?
<laughs> A dobrze.
Robię cheatera,
Dobra, jedna runda nasza.
Asystę dostałem, jest, dobra. Nowe krzesło ma kapitan. No, dobre krzesło ma.
No. Nie wiem, czy wchodzenie repelem to jest dobry pomysł.
Nie, nie jest najlepszy. No, nie jest najlepszy.
O. Dostałem skana.
Oj, <laughs> ale nas zdjął.
Robi tyle. Nie, nie da się. Nie da się.
Robota.
On nawet się w moją stronę nie patrzy, nie i strzela. Nie? On mnie bokiem zabił.
You must recover the
Ja mu widziałem bucik, który wjechałem.
O kurwa. O kurwa.
Biegnie.
operator standing.
4 speeda. O, jaki zasięg.
O, ty, ale ci zrobił kiwkę.
Ja pierdzielę.
Op 4 eliminated all.
Siemano, kolano, Mariano, Italiano. Jest ostatni. Nie.
Strasznie mi jest przykro, się mega wstydzę, jestem debilem.
Paniak. Binga bonga, siki bonga. Jezus, jak się przestraszyłem.
Your location has been compromised.
Okay, I think this guy, he's either sniping or something else. He knew I was coming around the corner. He came around here already aiming at me.
A co ty tu robisz, lamusie jeden?
Synu, bikini bachiobiowski. No dokładnie, ale na górze czy na dole? O, 1 dla 4, 20 HP.
10 seconds left. 4 remaining. Friendlies victorious.
S? To jest był. Ha. Dwa zabójstwa nożem w jednej rundzie, o kurde. Do prawej przeszła, do prawej przeszła.
Yellow,
Jest na pingu, na pingu.
Chyba wyszedł. Barały znowu.
Spierdalaj.
Spirale ci schodzi, ryba, spirale.
Nice.
A, nie słyszałem przez flesza, kurwa.
Nice try.
Co dziwka, patrz, cały czas siedzi w tym miejscu.
Dwie osoby mają totalnego low.
Nigdy nie widziałem.
Ja pierdolę, żeby tak siedzieć cały czas.
No patrz, no ona siedzi całą, będzie do końca rundy tu siedziała.
A o tam jest.
No, ona tu siedzi.
No.
Może jej się znudzi.
No czekam.
Nie znudzi się jej, ja bym piknął kogoś innego.
Ona tam śpi, kurwa.
Piknij kogoś innego i on wtedy ciebie.
A.
A, dobra.
Robisz to.
15 seconds left.
Let's go!
Eliminated.
MVP meczu.
Chory.
<laughs> Mieli czas.
Your location.
Ty no, chłop jest nieśmiertelny. Nie no, zaraz mnie coś trafi po prostu. No w końcu. No naprawdę tarczę musiał mi tu wystawić?
Bruh.
Ja pierdzielę. <laughs> O, to Polacy.
Nie dałem rady, nie.
Myślisz, że pikują? Tak jak ja? Nie.
One friendly operator remaining.
1 na 3. Dobra.
Four last operator standing.
Dobra. Dobra. Uj! Co?
Op 4 last stop standing.
Co się stało, ty? <laughs> A czakal montaż. O!
Op 4 neutral.
Szanowni Państwo, ponownie ten sam punkt.
Op 4 located a bomb.
Aby udowodnić swoją teorię, postawię najlepszego trapa w Rainbowle.
Protect it.
Mi się wydaje, że jest drugi najlepszy trap w tej grze, także też można go stosować.
5 seconds and counting.
Tak jak mówiłem.
1 Op 4 remaining.
Drugi najlepszy trap. Tak jak mówiłem, dla ciekawskich, okres 365 dni przyniósł około 107 tysięcy wyświetleń w tym roku. 3,5, prawie 3,5 tysiąca, 3,5, 3, 3300 tysięcy, nie, 3300 godzin watch time'u tak zwanego, czyli przez tyle godzin jakby były oglądane moje materiały, no i mamy plus 887 subskrypcji przez cały rok. Czy to dobrze, czy to źle, no to nie wiem, no to jak coś eksperci się mogą powiedzieć. W ogóle przyszedł subskrybent jeden i początek materiału, no nieważne zresztą.
Co, jeśli chodzi o treści, to może wrócę w sumie do pierwszej, do najnowszych, no to mamy, a nie widzicie tutaj, nie mogę tego przesunąć, a nie chcę pokazywać tam reszty. No to jest koło 50 filmów w tym roku. Tak, no bo to liczymy od tego filmu tak naprawdę. I to przez niego wszystko wystartowało, dlatego że on taki na początku miał bardzo dobre wyświetlenia, bo to 1000 wyświetleń teraz zrobiło. Nawet teraz coś tam w ostatnie 48 godzin coś tam robi. 50 godzin watch time'u. Także <coughs> tak to wygląda. Jeśli chodzi o taką kategorię jak zarabianie, bo to pewnie najbardziej wszystkich interesuje, no to niestety jeszcze nie udało mi się dojść do tego programu partnerskiego. Jeśli chodzi tutaj o to, żebym mógł mieć włączone jakieś wspieranie kanału, nawet nie wiem do końca, jak to działa. No a żeby już reklamy się pojawiły, no to potrzebuję 4000 godzin. No nie jest to takie proste do nabicia, zwłaszcza z tym, że moje treści są z reguły krótkometrażowe i nie mają, no powiedzmy taki film jak Rankedy, tutaj prawie pół godziny film, no to taki film robi przy 700 wyświetleń, robi 84 godziny watch time'u, także nie wiem, ja też się bawię, w sumie początkującym jestem, także tak mniej więcej wyglądają statystyki. Nie wiem, co mogę więcej przedstawić <laughs> w tym roku. Dzięki wielkie za oglądanko.